<laughs> Ale coś masz dla mnie? <laughs>
<laughs> Beka. Jeszcze by coś chciał.
Ja nie mogę. Ty, i co teraz można robić w tej grze?
Nie wiem, poboczne? Czekaj, ja wrócę do niego.
Gdzie jest czarny Malta?
No i co?
Zaakceptowałem. Gra kończy się za 25 sekund.
Aha! I co teraz? Musimy się pożegnać po prostu.
No to co, jak w familiadzie.
<laughs>
<laughs> Mniej więcej tak cała gra wyglądała.
O jest. I po żniwach.
I po żniwach. <laughs>